Wczoraj w drodze na Przysłop Miętusi.
Na YouTubie będziecie się oglądać.
No i teraz widzę Giewont, a tu jeszcze bliżej nas pięknie widać kończystą turnię. Jeszcze spróbujemy Giewont przyciągnąć bliżej. O, jak pięknie idą. Pokazówka.
Idziemy pomalutku. Dobry. No tak, ja ci go poniosę. Będzie ci się lżej szło.
I już jesteśmy na Przysłopie Miętusim. Dole za nami Dolina Kościeliska. I teraz będziemy podziwiać widoki na Giewont oczywiście. I na Czerwone Wierchy. I jeszcze raz Giewont i powoli już wracamy na dół do Doliny Kościeliskiej. Po drodze Ostrożeń, wyjątkowo wielki, być może to nawet głowacz, Ostrożeń głowacz, Ostrożeń głowiasty. Pierwszy raz w polskich Tatrach go spotykam, na Słowacji jest tego pełno. I już jesteśmy prawie na dnie Doliny Kościeliskiej, jeszcze za nami zawiesista turnia i wracamy do autokaru.